Policja prowadzi postępowanie w sprawie psa zastrzelonego w podkoluszkowskich Regnach. Jak mówią mieszkańcy wsi, to już siódme takie wydarzenie w tym roku. Wstępne ustalenia wskazują, że zwierzę podobnie jak w poprzednich przypadkach zostało zastrzelone z broni długiej. Aleksander Ziemiańczyk i Katarzyna Pawlina.
Chciałbym złożyć zawiadomienie o przestępstwie.
Rozumiem, tak, to będzie.
Jako pierwsi na miejsce dojechali przedstawiciele pogotowia dla zwierząt, którzy zostali powiadomieni przez mieszkańców Regn. Ci twierdzą, że usłyszeli strzały niespełna godzinę po tym, jak pies wszedł do lasu. Świadkowie weszli między drzewa i w odległości zaledwie kilkuset metrów od zabudowań znaleźli zabitego czworonoga.
Ja jestem przekonany, że nie jest trudno dojść, kto zabił tego psa. Z tych już informacji, które mamy tutaj na bieżąco, wynika, że to mógł być jeden strzał, że kula przebiła tego psa na wylot.
Ciało psa na potrzeby śledztwa zabezpieczyli przedstawiciele pogotowia dla zwierząt. Jak zapewnia policja, w najbliższym czasie zostanie przeprowadzona sekcja, która odpowie na pytanie, czy ten przypadek można powiązać z podobnymi zdarzeniami w tej okolicy.
Myślę, że zostaną powiązane, jednak nie mogę pochopnie wyciągać wniosków. Na pewno zostanie to wyjaśnione.
W sprawie leśniczego z Regn, który kilka miesięcy temu na posesji jednej z mieszkanek wsi zabił jej psa, prokuratura skierowała do sądu wniosek o warunkowe umorzenie sprawy. Wniosek został odrzucony.